Cześć, z tej strony Not Funny Bricks. Dzisiaj przychodzę do Was z jedną e, październikową zdobyczą. E, no, w porównaniu do września mm, nie było tego tak dużo, tylko jeden e, zakup na Vinted, tym razem z Szwecji przyszedł. Już nie tak zapakowany <laughs> jak duński, ale tutaj zawartość to jest kawał historii Lego. Myślę, że wiele osób przyzna mi rację. Jeżeli chodzi o wiek tych, tych klocków, które to blisko trzydzieści lat, ponieważ oba zestawy w środku wyszły w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Już nie przedłużając, ja już tak sprawdziłem szybciej, żeby, żeby odklikać w aplikacji osobie, która mi wysłała, że wszystko jest w porządku. Upewniłem się, że jest ok. Wszystko, co miało przyjść, przyszło. Już kartonik nie jest tak fajny z Gucci, więc zrzucimy go na dół. I tak, i to są dwa zestawy, które przyszły. sześć tysięcy siedem, czyli Bat Lord z czarnym smokiem oraz sześć tysięcy trzydzieści siedem, czyli podniebny, <laughs> trudno nazwać to balonem, po prostu Windship Witch z zielonym smokiem. I tak, kupiłem je oba zestawy ze względu na te smoki i przede wszystkim jaka, jaką cenę trzeba było, ponieważ smoki do tanich nie należą ze względu na to, że przestali już produkować. Zobaczyłem ofertę pewnej pani, która wrzucała dosyć sporą ilość starych zestawów. Zobaczyłem te ze smokami, zrobiłem screeny i odezwałem się do eksperta, czyli do Pawła z sklepu Krecik, czy warto za taką cenę. On powiedział, żeby się nie, za, nie zastanawiać, że warto, warto je kupić, bo normalnie dwa, trzy razy drożej niż, niż, niż pani wystawiała i nie ma co tutaj ile, ile poszczególny, ponieważ oba były wystawione za tak za zbliżoną kwotę i wyszło, wyszło za całość sto pięćdziesiąt złotych, więc za dwa smoki w bardzo dobrym stanie. Tutaj jeszcze <clears throat> jest ten oldschoolowy chromowany mieczyk, który też, jak sprawdziłem, jest w nie w super stanie, ale, ale jest z jednej strony jest całkowicie, niemal całkowicie nienaruszony. Żadnych odprysków z tej strony, tylko tutaj Można zauważyć, jest odprysk, ale to prawdopodobnie przez to, że jak zacząłem, mieczyk jest lekko przekrzywiony. Nie wiem, czy to w transporcie się stało, czy już był taki, ponieważ na zdjęciach tego nie widziałem, ale to jest na, na trzydzieści prawie lat ten chrom, który jest na tych mieczykach, on zachowuje się raczej, raczej gorzej niż lepiej z upływem czasu. I, i tak, nie, nie będę ich teraz składał. Wiem, że są kompletne, w bardzo dobrym stanie, chociaż lekko zakurzone. Ich to tyle. No, pozostałe, które pani miała na sprzedaż, kupił Krecik. Wczoraj, jak z nim rozmawiałem, to on oczekiwał jeszcze na swoją przesyłkę, ale z racji odległości gdzieś ta przesyłka jego dłużej szła na południe Polski niż, niż u mnie na północ. Chciałem podziękować też Pawłowi za to, że, że tak szybko dał mi znać, że, że warto, warto się pochylić nad tymi zestawami i je w takiej cenie kupić. Myślę, że, że osobno też oba będą, wylądują u mnie na kanale jako speed buildy lub tego większego, albo obu naraz zrobię recenzję, bo no bo to jest kawał historii, te smoki pojawiały się tylko do któregoś roku i od dawna, dawna nie, ich nie dostajemy, a rzeczywiście w latach dziewięćdziesiątych i te smoki to były jedne z, na, z najpopularniejszych zwierzaków w, w Lego, jakie mieliśmy. Dlatego musiałem je gdzieś tam zdobyć. Udało się w bardzo dobrej cenie. Dlatego tutaj mam. Dzięki za oglądanie. Cześć.